Witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Xazax. I moi kochani, dzisiaj startuje Beta Last Epoch. Gierka, którą Wam pokazywałem już wcześniej na kilku filmach. Przypomnę tylko bardzo w szybkim skrócie. Jest to gierka, która wcześniej była w Early Access, aktualnie wchodzi do bety. Jest to hack and slash z mocnym naciskiem na rozwój postaci, na kombinowanie z buildami. Prawie każdy skill ma swoje drzewko pasywek osobne. Mamy klasy, mamy podklasy, mamy legendy, mamy całkiem ciekawy rozwiązany crafting. W przyszłości będziemy mieli auction house do handlowania in-game, PvP, cała masa zajebistych feature'ów. No ale niestety jest to gra robiona przez małe studio, złożone z młodych, ambitnych ludzi, dlatego troszeczkę trzeba poczekać i dostęp do bety też będzie kosztował, o czym za chwilkę. Niemniej jednak mi się w gierkę grało bardzo przyjemnie, pomimo tego, że animacje i grafika troszeczkę nie dościgały dzisiejszych standardów, że tak powiem, ale niektórzy wolą takie rozwiązania niż przepiękną grafikę i brak kontentu i ciulaty rozwój postaci. Ja wierzę w to, że wszystko ulegnie poprawie, łącznie z warstwą audio-wideo, co również możemy zobaczyć w patch notach do bety, ale może przejdźmy sobie przez nie po kolei, moi kochani. Zacznijmy od tego, że aktualnie gra jest wyłączona, czyli nie mogę Wam tego wszystkiego pokazać in-game. Zresztą i tak jakbym miał to wszystko przeklikiwać, to byłoby to bardzo długie i nudne. Szczególnie, że większość z Was w to nie grała i nie będzie widziała różnicy. A tutaj mamy wszystko ładnie wypunktowane. No i po prostu przejedziemy sobie mniej więcej po kolei, pomijając takie rzeczy, których na przykład ja jeszcze nie widziałem w ogóle w standardowej wersji, a Wy prawdopodobnie tym bardziej. A więc zacznijmy od kampanii. Zaimplementowano prolog przed aktem pierwszym, który nas wprowadzi do świata gry. Będzie się on rozpoczynał w Divine Era. Wcześniej żeśmy zaczynali w tej erze już takiej zniszczonej, już nie wiadomo, jak ona się tam nazywała. Będzie to 7 małych krainek z NPC-ami i questami. Będzie posiadało to, ten prolog będzie posiadał podstawowe tutoriale i nowe story details, czyli będzie nas wprowadzał w historię. <clears throat> Dodano drugą część chapteru trzeciego, dodano chapter czwarty, czyli kampania się rozwija. Ja jestem chyba aktualnie na drugim chapterze, w kolejnej tam erze i naprawdę gierka jest przyjemna. Niestety nie mam za bardzo czasu, żeby sobie tak więcej pograć.
Dodano crafting tutorial, quest w zasadzie nawet. Crafting tutorial quest, bardzo fajnie. Dodano quest, który zapozna gracza z monolitem i areną. Monolit i arena to są endgame'owe systemy, można tak powiedzieć, ale endgame'owe systemy, tak jak właśnie ten Monolith of Fate tutaj, który został tutaj przedstawiony, omówimy sobie w innym, specjalnym, dedykowanym dla tych systemów filmie, który już <laughs> zabieram się do robienia od jakiegoś czasu. Przesunięto wejście tam niektórych lokacji tak, żeby było łatwiej nawigować. Dopracowano events in Lower District, czyli tam dopracowano pewne eventy i zmniejszono wymagania punktu doświadczenia do skilli i tak dalej. Tam balansowe sprawy. Monolith of Fate będzie to jeden z endgame'owych systemów. Bardzo w skrócie, będziemy po przejściu kampanii będziemy mogli przechodzić niektóre lokacje jeszcze raz. Będziemy mogli sobie wybierać losowe randomizery, że tak powiem, do tych zon i będziemy mogli sobie potem wybrać nagrody, a później wrócić się w czasie i zrobić to w inny sposób, wybierając inne nagrody i tak dalej, i tak dalej, żeby sobie dopracować nasz build. Arena, troszeczkę pobawiłem się na tej arenie już teraz i powiem Wam, no nie wiem, jak z niej wyjść. To jest mój największy problem. <laughs> Kiedy już raz na nią wejdę, to chyba nie, albo trzeba ją skończyć, albo po prostu trzeba na niej zginąć, żeby wyjść z niej. Prawdopodobnie tak jest, ale no tutaj teraz będziemy wchodzili przez klucze i tak dalej, i tak dalej, ale to sobie jeszcze omówimy, kiedy będziemy omawiać endgame systemy w tej gierce, jakie planują twórcy i które będą ciekawe, które mniej. Gierka będzie dostępna na Steamie od bety, czyli od dzisiaj w zasadzie. A my, którzy mamy dostęp do gry, będziemy mogli sobie zlinkować, bla, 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 bla. To nas nie interesuje tak bardzo. Cosmetics. Rzeczy, które były dla ludzi, którzy wykupili wersję z dostępem do bety, czy tam na Kickstarterze, teraz będą dostępne te kosmetyki wcześniejsze. To też nas za bardzo nie interesuje. I tutaj przejdziemy sobie troszeczkę przez Mamy Akolitę, mamy Mage'a, mamy Primalista, czyli przez klasy, ale to tak bardzo, bardzo pobieżnie, bo ja nie grałem innymi klasami. Podejrzewam, że zmiany procentowe w skillach tych różnych klas Was też jakoś specjalnie nie interesują, co dostało buffy, a co nerfy. Tak w skrócie po prostu gra jest cały czas balansowana. Jeżeli chodzi o Acolyte'a, dostał Augment Tree dla Mark of Death, nie wiem, co to za skill, ale został do niego dodany, po prostu zostało dodane drzewko pasywek. Wcześniej się zastanawiałem, czy wszystkie skille będą miały drzewka pasywek i rozbieraliśmy to na jednym filmie. Zauważyłem, że teleport u mnie na przykład nie ma drzewka pasywek, co mnie troszeczkę zasmuciło, bo z teleportem można robić naprawdę ciekawe rzeczy. Chociażby w Diablo już można zobaczyć, że można już coś zrobić z teleportem, nawet jeżeli w Diablo się da, to w takiej gierce powinno się dać bez problemu. Moi kochani, zdrówko, kawka z rana jak śmietana. Zmiany procentowe nas nie interesuje. I uwaga, mag. Dodano Augment Tree for Teleport, czyli jednak teleport dostaje drzewko pasywek. Zajebista sprawa. Tutaj Elemental Nova, którą ja gram akurat, dostajemy zwiększenie obrażeń o 18%. No dla mnie, powiem Wam, samo złoto. Do Meteora dodali dwie nowe notki z krytem, Snap Freeze, bla bla bla, to Was też nie interesuje. Primalist, jak widzicie, cała masa zmian do nodek, do skilli i tak dalej, i tak dalej. Reworki, czyli jak widzicie, cały czas coś się dzieje. Sentinel, bla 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 bla, bla, więc i balansowany w ogóle całkowicie Judgment State, bla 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 bla, bla, to nas nie interesuje. To znaczy niektórych może interesuje, ale to zapraszam, link będzie w opisie z dokładnymi wszystkimi, jak widzicie, co do metra, statystykami, nie chcę Was tutaj zanudzać, ale uwaga, nowa klasa Druid. I to będzie Mastery Class do Sentinela, tak, dokładnie. Czyli to nie będzie klasa Druid, tylko Mastery klasa. Będzie mógł zmieniać formy, będzie przyzywać moce lasu. Force Guard to będzie, to już w takim razie jest nowa klasa, znaczy jest aktualna Mastery klasa, Lich, zmiany i uwaga, nowa Mastery klasa kolejna to będzie właśnie chyba dla Force Guarda Paladin, nie, albo dla Acolyte, nie jestem pewien, nie jestem pewien, będę musiał zobaczyć sobie drzewko tych wszystkich tych. W każdym razie mamy Paladyna jako Mastery klasę, Holy Aura, Healing Hands, Sigils of Hope, Judgment, a powerful melee attack. Leave Consecrated Ground, znamy to skądś, tak? Smite, całkiem spoko zestaw skilli. No, Paladyna bym sobie sprawdził, szczególnie że te nowe masterclassy i nowe skille będą miały już naprawdę ładne animacje, tak? Spellblade, zmiany, jak widzicie, również tutaj. Szaman, nowy skill Avalanche, który podobno wygląda fajnie, trzeba zobaczyć sobie. I Augment Tree for Storm Totem, czyli kolejny skill dostaje swoje drzewko pasywek. Void Knight, jakaś tam jedna mała zmianka. Nowe unikaty, jak widzicie, cała masa. Nie będę Wam czytał, co one dają, ale na przykład mamy tutaj dla minionów jakieś Chill on Hit, czyli coś do zamrażania. No, trzeba by sobie to przybliżyć, można sobie to poczytać i sobie zaplanować. Wing Guards, Unique Iron Gauntlets, Dodge Rating Health. You cannot deal crit strikes. No, bardzo powiem Wam, że ma takie vibesy z Path of Exile, naprawdę. Ma takie vibesy z Path of Exile, ale wydaje mi się, że jest to zrobione troszeczkę bardziej czytelnie dla nowego gracza. Takie jest moje, ja to tak odczuwam. Zmiany w unikatach, które aktualnie są w grze, nazwy, typy przedmiotów i tak dalej. Zwykłe itemy zmieniono, co mi się troszeczkę nie podoba, zmieniono, o ile dobrze to rozumiem, to, że teraz nie będą zmieniały się kolory itemów, kiedy będą miały jeden bądź dwa afiksy, albo trzy bądź cztery, bo wcześniej było tak, że jak mieliśmy jeden afiks, to był taki blady niebieski, jak mieliśmy dwa afiksy, to był taki bardziej żywy niebieski, jaśniejszy, taki jaskrawy. I to samo było z zielonym i prawdopodobnie z żółtym, nie jestem pewien. Teraz zostało to uogólnione, po prostu niebieski jest niebieski i tak dalej, i tak dalej. Nowe typy przedmiotów, cztery nowe body armor types, helmet types, glove types, boot type i tak dalej, i tak dalej. Zmienione wymagania, przepraszam, że tak próbuję zangielszczać, <laughs> ale jak się czyta cały czas po angielsku i słucha filmów po angielsku, to potem, kurde, nie potrafię polskich <laughs> słów na to znaleźć. Akolita startuje teraz z Acolyte Scepter. Glazing Blow Prefix. No, dużo takich zmian, które naprawdę trzeba pograć w gierkę, żeby je widzieć. Z Update'owane rune descriptions, Imperial Shield change to Tower Shield, no takie różne rzeczy. Pomińmy je, ok? Mechaniki, zmiana stun formuła. Trzeba by sobie zobaczyć wzór. Wcześniej było stun chance, to jest 1 plus increase stun chance razy 2 razy damage dealt max health stun plus stun avoidance minus 0,1. Teraz mamy bez mnożnika, nie, mnożnik mamy powyżej, dobra, to Marcelego wezmę sobie na bok i przedyskutujemy to. Animations. Zmiany w animacjach Mage'a, Primalista, Sentinela i Mage'a. A powiedziałem Mage'a, przepraszam. Acolyte, Mage'a, Primalista i Sentinela mają nowe modele i animacje i zwiększyli jakość wszystkich animacji. Nowa animacja dla Judgmenta, nowa animacja dla Primalista używaną z Avalanche, czyli z tą lawiną. No i UI, cała masa zmian w UI, jak widzicie. Zmienione okienka nagród, dialogów, cała masa naprawdę zmian. Nie będę Was tutaj wkręcał w to, bo widzicie, shop window. Większość z Was nie widziała, jak wygląda shop window, dlatego po prostu pominiemy to. Ważne, że cała masa jest tego. Graphic settings <clears throat> bez szału tutaj. Added more level of detail common objectives in the game, meaning on lower graphics setting less detailed models are used for better performance. To jest bardzo ważne według mnie. Troszeczkę boli mnie, że nigdzie nie widziałem jeszcze wzmianki o jakichś zmianach w tym, jak gra chodzi. Ale być może jest to wina faktycznie mojego komputera, dlatego dzisiaj prawdopodobnie skoczę po nowy dysk i zrobię formata. Chwilowo nie będzie filmów, bo będą się wrócić do starych ustawień wszystkiego, a wierzcie mi, jak się ma 35 programów do używania, do streamowania i nagrywania i obróbki, to jest do czego wracać, a wrócimy do tego. Chat, jakieś zmiany, bla bla bla. Visuals, updated Fireball Projectile, zajebiście, Fireballem napierdzielam. Elemental Nova Effects, Base and Individuals, czyli no, zmiany w wyglądach skilli, co mnie bardzo cieszy. Dźwięk. Trzy nowe pieces of music for the prologue. Gadałem z gościem, który robi dźwięki i muzykę w tej grze. Bardzo spoko gościu. I powiem wam, No, dźwięki w tej grze w alfie kulały lekko. Sam muzykę musiałem wyłączyć, bo zapętlała się jedna badziewna plugawienka, no ale to był tak zwany placeholder podobno. Czyli to nie był dźwięk, który będzie zaimplementowany przy premierze gry w przyszłym roku, tylko to jest, wiecie, żeby coś tam plumkało na razie wrzucone. No ale jak widzicie, zostały trzy nowe muzyczki wrzucone i zmiany w dźwiękach oraz nowe dźwięki dla nowych skilli, czyli cały czas coś się dzieje. Drop sound dla unique itemów, czyli jak poleci nam unikat, będzie dźwięk specjalny, zajebiście. O ile się nie mylę, w Path of Exile trzeba ściągnąć do tego sobie loot filter, żeby był ten dźwięk, co też jest spoko rozwiązaniem, nie mówię, że nie, ale tutaj mamy już na starcie, będziemy rozróżniać, kiedy gdzieś w oddali poleci nam legenda. Zmiany w przeciwnikach, w balansie przeciwników, jak widzicie, rzeczy typu Reduce Umbral, Purser Stun Avoidance, jakieś pierdy śmierdy, jeżeli chodzi o potworki, niektórych z nich jeszcze nie widziałem. Damage Reduced. Ja nie pamiętam, jak te skille się niektóre nazywały, tak więc nie będę Wam mówił, się tutaj mądrzył, ale no po prostu zmiany balansowe w przeciwnikach, bug fixy, cała masa bug fixów. Ja jakieś ogromne bug fixy, które bym zapadły mi w pamięć, nie wpadałem, więc no ale jak widać, ludzie musieli tutaj reportować jakieś problemy i zostały tutaj, jak widzicie, duża część z nich naprawiona. I to by było na tyle. Zmiany również w sklepiku. Żeby kupić sobie teraz dostęp do bety, wystarczy wydać 35 dolarów. Dla niektórych to będzie bardzo dużo. I niektórzy mają duży z tym problem, żeby wydać pieniądze na takiego typu beta accessy i tak dalej. Powiem Wam tak, no aktualnie wygląda to tak, że za 10 dolców gra kosztuje aktualnie 10 dolców. Tylko że nie mamy dostępu do bety. I ona wyjdzie w kwietniu 2020. Na razie, wstępnie. No, 10 dolców to nie jest dużo, bo to jest niecałe 4 dyszki. Będę tak zaokrąglał troszeczkę. Jak chcecie, to sobie przeliczcie w goglach. Dostajemy jakąś tam odznakę na forum i 100 punktów do wydania na kosmetyczne sprawy. No, wydaje mi się, że spoko sprawa, jak na pełną wersję gry. Bardzo spoko sprawa. Jeżeli gra będzie faktycznie wyglądała, będzie miała te wszystkie systemy, które są planowane, całe story i tak dalej. I nawet jeżeli będzie miała aktualnie wyglądającą grafikę i dźwięk, to już jest naprawdę, powiem Wam, dobry deal. Te ceny się będą zmieniały, prawdopodobnie, nie jestem pewien, ale powiem Wam, że Tu jest moja rekomendacja bez dwóch zdań, że możecie sobie już to kupić, chociaż no to jest jakieś tam ryzyko, tak? Bo może coś się posypać, gra nie wyjść i tak dalej. No nie mogę ręczyć za to, tak? Ale jeżeli gra faktycznie wyjdzie, to nawet na ten stan, który ma gra teraz, te 10 dolców to nie jest dużo. Wierzcie mi. Tutaj później mamy supporter z różnymi, z petem, z 200 punktami, z soundtrackiem, z odznaką na forum, pierdy śmierdy za 20, ale też tylko i wyłącznie do grę otrzymujemy w kwietniu 2020, czyli za rok. No i pierwszy ten pakiet, który daje Wam dostęp już dzisiaj, to jest 35 dolarów, czyli jakieś 90, no około stówki podejrzewam. Czyli możemy zagrać już w betę, czyli beta startuje dzisiaj, czyli już od dzisiaj, za parę godzin dosłownie. No i dostajemy odznakę na forum, 350 punkcików na kosmetyki, soundtrack, pecika, dwa peciki, tak? Tak, dwa peciki. No i tu jest później opcja, którą ja aktualnie posiadam. Dostałem ją od twórców, od razu się przyznaję i od razu wam mówię, to nie jest żaden sponsorowany materiał, po prostu zapytałem, czy mógłbym dostać jakiś dostęp do gry, żeby zrobić content i dostałem po prostu tak o z buta takie coś. Czyli 500, za 50 dolarów alfa, beta, czyli żebym mógł zrobić content z alfy, to wam pokazywałem filmy. Cosmetic Points, soundtrack, wszystko to samo co było, tylko że nowy trzeci pet i inna odznaka na forum, no i 500 punktów. Później mamy z koszulką, z jeszcze lepszym żółwiem, z wulkanem na plecach. To co jest? Jakaś naklejka? Czekajcie, znajdziemy to. Ty, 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 soundtrack, turtle, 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 Last Epoch t-shirt, a i naklejka, no faktycznie. No i później mamy za 250 dolarów razem z efektem portalu, jeszcze lepszym żółwiem, kolejnym levelem. Ewolucja tego żółwia jest niesamowita. Może ten żółw się zmieni w wyspę, jak w World of Warcraft. No ciekawe. Cosmetic Points 2,5 tysiąca, no jest tego coraz więcej. No i 500 dolarów. Czekajcie, czy jest ewolucja żółwia? God damn it, nie ma. Co to jest za skałka jakaś? Turtle Volcanic, Last Epoch T-shirt, Vinyl Sticker, Portal Skin Design, a Cave Painting. A, możemy sobie zaprojektować własne, jak to się nazywa to, co pierwotni ludzie zostawiali? God damn it! Zawsze mi ten, no cave painting, czyli takie malowidła, co oni zostawiali.
Z jakimiś mamutami tam i tak dalej. 750, gdzie możemy sobie zaprojektować treasure chesta własnego, który będzie w grze. No i 1000 dolców możemy sobie zaprojektować własny item, to chyba jest pancerz. Dokładnie. Design a custom unique item of Last Epoch Team. Czyli możemy z nimi usiąść i zaprojektować pancerz. No są ludzie, którzy mają pieniądze, mogą tyle sobie zapłacić za tego typu sprawy, mieć wkład w grę, no i własne coś, swój pancerz, że armor Xazaxa, który będzie dawał niewrażliwość na stany, mikrostany, zamrożenia i wszystkie rodzaje ceceków. To by było coś pięknego. Będziemy na to zbierać dotacje w przyszłości. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Taki closer look na to, co będzie dzisiaj już dostępne za 35 dolarów, jeżeli będziecie chcieli kupić. Podejrzewam, że się nie zawiedziecie, jeżeli patrzycie na rozwój postaci, na mnogość klas, klas i masterclass, pasywek, możliwości rozwoju. No i story jest w pewnym sensie zaimplementowane, aż 4 akty aktualnie będą już teraz razem z prologiem dodatkowo. I co? Dajcie znać, co o tym sądzicie w komentarzach. Patch noty, jak widzicie, no całkiem spoko wyglądają. I widzimy się, moi kochani, w następnym filmie. Rzucimy sobie okiem na to, co w Wolcenie będzie się działo w najbliższych dniach. Ja się z Wami żegnam. Do następnego. Pa, pa!